Wyciągnąłeś, a przecież możesz opuścić sobie przepaskę. Aha, tak. Do... Nie, ale niżej no, przecież był Koczysz. Proszę Państwa, teraz Słysza. Państwo spodziewają się ujrzeć i usłyszeć Wiesława Gołasa. Otóż rozczarowanie, ale i niespodzianka. Po prostu chcieliśmy się przed Państwem pochwalić, że nasze piosenki zbłądziły pod strzechy. Oto gospodarz, pan Bartosz Gryczany z Krakowskiego, pod którego strzechę właśnie zbłądziła nasza piosenka. Ale gospodarz z bacikiem, nie, nie, bez bacika, ja, ja, ja tu, nie niech pan się nie boi, ja tu w bezpiecznym miejscu odstawię pan. Hej! Zapieść do awanturka, o kogo o kapturka? Jakiego czerwonego, zmodyfikowanego. Nie była to dziewczynka, lecz chłopiec, jak malinka. Czapeczkę nosił z szykiem czerwoną. Z kutasikiem, u tralala, kapturek sześćdziesiąt. Tra, tra, kapturek 62. U babki co za lasem mieszkała w białym domku. Kapturek czynił czasem gomorkę ze sodomką. Ta babka, a kto ona, morskiego wilka żona. Gdy mąż się szarpał w szkwałach, kapturka zapraszała u Tralalala! kapturek Tralalala! kapturek 62. Gdy wilk powrócił z rejsu, kapturek był na miejscu, <grym wyszła> kapturek był na miejscu, bo właśnie z żoną wilka płynęła mu ta chwilka. Speszeni wszyscy troj... Troje, wróciłeś? Siądź, postoję. Czas tak zazwyczaj rączy, Zupełnie się nie kończy. Ucha, tralala, kapturek sześćdziesiąt dwa. Ucha, tra, la, la kapturek sześćdziesiąt dwa. Lecz cóż to, zamiast natrzeć, Wilk na kapturka patrzy Na jego torsik boski I... I... przełom wilku morskim I zamiast pogniewać się Urządzić awanturkę Zamieszkał w innej chacie Szczęśliwy wilk z kapturkiem U! 哈啦啦啦，干杯！谁家兄啦哈哈啦啦啦，干